Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Summer Meetings, czyli gra od twórcy Jake's Love Story, Nekokoro i coś tam jeszcze było, ale ta poprzednia gra troszeczkę słabo się na kanale przyjęła, dokończyliśmy ją na live'ie, natomiast Nekokoro było bardzo fajne, mi się bardzo sympatycznie to nagrywało i zobaczymy, co przyniesie nam właśnie ta gra. Summer Meeting, Summer Meetings już brzmi bardzo pikantnie, sama ta muzyczka e, zwiastuje, że będzie, mam nadzieję, działo się coś fajnego, że tutaj jakiś basenik, stroje kąpielowe. Tymczasem zaczynamy nową grę, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli dobijecie pod tym materiałem takie dwa tysiące, dwa tysiące lajków, to lecimy sobie z seryjką, lecimy z kolejnym odcineczkiem. I mamy naszego głównego bohatera, który nazywa się Ryuto. Ja trochę przyciszę. O, em, minęło już trochę czasu, odkąd tu byłem, okej. Dwa lata temu wyjechałem na studia daleko od domu. Ostatnio byłem tu na święta, zdecydowaliśmy się zaskoczyć mojego tatę i wrócić na całe letnie wakacje. Domyślam się, że wtedy będzie się działo, zaczęło się dziać coś fajnego. Stacja wyglądała dokładnie tak, jak ją zapamiętałem. Została odświeżona? Na to wygląda. Okej, stałem tak przez chwilę wspominając, pociąg dał sygnał do odjazdu. Hmm? Przepraszam? Hmm? Nie jesteś w moim typie. Koło mnie nieśmiało stała dziewczyna. Chyba była w moim wieku. dwadzieścia, coś tam, może nieco mniej. Ale ty mrugasz. Nie, już nie mruga. M- mógłbyś mi pomóc? Zależy, o co pytasz. Co się stało? Pierwszy raz jestem w tym mieście. Muszę iść do pewnego sklepu, ale bateria w telefonie mi siadła. A nie mogę otworzyć mapy. Mógłbyś mi jakoś pomóc? Wow, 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 dobra, dobra, witaj, dzięki, decyzję, Boże, ile ściana tekstu, nie lubię ściany tekstu, w tej grze będzie można podjąć wiele decyzji, dobra, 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 pojawi się, no dobra, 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 no generalnie decyzje będę mógł podejmować, super, mógłbyś mi jakoś pomóc? E, pomóż jej, nie pomagaj, wiesz co, koleżanko, nie jesteś w moim typie, no przepraszam cię, znaczy pomógłbym ci, chociaż nie, kurde, patrzysz się takimi oczkami, dobra, pomogę ci, niech będzie, jak typowy główny bohater zapytałem, dokąd musisz iść? Podała mi adres, wiem gdzie to jest. A, znam ten sklep, robiłem tam zakupy. Nie jest daleko od mojego celu, więc powiedziałem, możemy pójść kawałek razem. Jeśli chcesz. O, dziękuję. Powiedziała, że bateria w telefonie się wyczerpała. Tak się składa, że mam powerbanka. E, pożycz jej powerbanka, nie wspominaj o tym. Wyczerpiesz mi całą bat... Nie, nie będę ci dawać mojego power. Podniosłem swoją walizkę i zaczęliśmy iść. Dziwnie się czułem bez rozmawiania. By przełamać ciszę, zdecydowałem się zadać pytanie. Pójdziemy do domku? Urhara, dlaczego ty cały czas z tym domkiem? Bo to jest dating simulator, tak? To jest symulator randkowania, e, tak jak większość tych wszystkich visual novelek, więc domek to domek. No przepraszam bardzo. Mogę zapytać, dlaczego szukasz tego sklepu? Mój wujek jest właścicielem, mam im pomóc podczas wakacji. A więc to tak.
I nigdy nie byłaś tutaj wcześniej? Nie, wujek kupił ten sklep kilka miesięcy temu. Mieszkali w innym mieście przedtem. A, rozumiem. Hm? Hm? A, dobra, cisza. Okej, to, to ja też nic nie mówię. Dobra, może nie jestem dobry w rozmawianiu. Jak pójdziesz prosto i skręcisz w lewo, a potem w prawo, na drugim skrzyżowaniu trafisz. Bardzo dziękuję. O, koleżanko, chyba już sobie poradzę. Życzę miłego dnia. I wzajemnie, koleżanko. Nawet nie poznałem jej imienia. To nie ma znaczenia. Raczej już jej nie zobaczę, żebyś się później nie zdziwił. Gdyby tak było, czułbym się jak w jakiejś komedii romantycznej. Tu całe osiedle przypomina mi Doki Doki. Tam pewnie mieszka Sayori. Odwiedźmy Sayori. Może zastaniemy ją normalnie, niewiszącą. Gdy szedłem dalej ulicą, usłyszałem znajomy głos. Shiori? Co, co? <laughs> What? Shiori, Sayori, what? Hej, Ryuto. Dobra, ty nie jesteś taka jak Sayori. Nie, nie, nie. Dawno się nie widzieliśmy, Shiori. <laughs> To naprawdę ty... Proszę, nie bierz z niej przykładu. Liny są złe, koleżanko. Co ty tu robisz? Miałem przeczucie, że przybywasz. Okej. Nie spodziewałem się zobaczyć Shiori. Boże, długiej tej spódnicy się nie dało, nie? N- nie dało się. Nie spodziewałem się zobaczyć Shiori. No wiem, wiem, to moja przyjaciółka z dzieciństwa. Po szkole średniej zaczęła pracę w lokalnej świątyni. Twierdzi, że ma specjalną umiejętność długiej spódnicy chyba. Podobno widzi czerwone nici przeznaczenia. To tylko żart. Mogłoby to wyjaśnić, dlaczego wpadła na mnie właśnie tu i teraz. Ale cóż, ja jednak wierzę w zbiegi okoliczności. Hej, jak tam? Dobrze, dzięki. Dobrze cię znowu widzieć. Nie zbliżaj się do mnie tak blisko. Powinieneś był powiedzieć, że przyjeżdżasz. Dlaczego tu jesteś? Chciałem zrobić niespodziankę tacie. Nie tobie. Jestem pewna, że się ucieszy na twój widok. No, z pewnością. A jak idzie na studiach? Mogłoby być lepiej, ale nie narzekam. Tworzę strony internetowe, zawsze to jakieś pieniądze. Nie znam się na tych technologiach, ale jeśli jesteś zadowolony, to ja też. Ojoj, jaka ty jesteś urocza, a tymczasem ja muszę mykać. Cześć, pa, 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 pa. Muszę załatwić kilka spraw. Odwiedzisz mnie któregoś dnia w pracy? Nie no, w pracy się pracuje, to nie będę cię odwiedzać, wiesz. Jeśli dobrze pamiętam, świątynia mieści się na górze, nieco poza miastem. Czy naprawdę chcę się tam wspinać? E, nie mam pojęcia. Em, zobaczymy, będę tu przez jakiś czas. Byłoby miło, gdybyś przyszedł. Pamiętasz naszą obietnicę z dzieciństwa? Nie. Przepraszam. E, jasne. Zupełnie nie. Muszę sobie później przypomnieć. E, p, p, zawsze wiem, gdy kłamiesz. To był tylko żart, nie było czegoś tak. A, dobrze, dobrze. A może jednak? No, nie zatrzymuję cię. Do zobaczenia. Na razie, Eluwa. Hejka. Papa. Mam nadzieję, że już się nie spotkamy. Kontynuowałem drogę do domu. Jeszcze ktoś stanie mi na drodze. Niedługo wszedłem na bardzo znajomą ulicę. Ulicę, którą szedłem niemal codziennie. Nie zmieniła się za bardzo. Zauważyłem, że samochodu taty nie ma. Może pojechali na zakupy albo coś. A i będę teraz koczować pod drzwiami. No to świetny plan, główny bohaterze. Podszedłem do drzwi do mojego domu.
A, masz klucze, okej, dobra, no to super. Cześć, ktoś tu jest? Usłyszałem dźwięk małych stóp zbiegających z piętra. A ty kim je? Uuu, cześć koleżanko. O, to tylko ty. Hej, tak mnie witasz? Kim ty jesteś? Co miałeś na myśli? To tylko ja. Wzruszyła ramionami. A czego się spodziewałeś? Bo ja wiem. Może czegoś w stylu: o, witaj w domu, tęskniłem za tobą. Nie, tylko nie mów, że to jest jego siostra. Nie, nie. Albo coś podobnego. Nie, siema. Ech, tylko na tyle mnie stać. Myślałem, że jesteśmy nieco bliżej. Pff. Okej. Akari, to miała przybrana... A, dobra, przybrana siostra. Dobra, czyli wszystko jasne. Uuu, to, to taki romansik, tak. No, moja mama zmarła, gdy byłem bardzo mały. Ledwo ją pamiętam. Kilka lat temu tata zaczął spotykać się z kobietą, a Akari to jej córka. Urosłaś? Robisz sobie żarty? Nie, tylko myślałem... Nie. Ani trochę od ukończenia szkoły średniej, ale zmieniłaś fryzurę. Naprawdę podobało mi się, gdy miałaś dwa kucyki i do tego szkolny mundurek, co? Nie jestem dzieckiem, wiesz? Okej, okej. No ale wyglądałaś uroczo. Czy ty masz jakiś kompleks albo coś? E, tak czy inaczej, gdzie nasi rodzice? Nie rób takiej miny. Gdzieś w Europie. He? E? Co? Od kiedy? Dlaczego? Jak długo? Kiedy wracają? Pojechali jakoś tydzień temu. E, to ważny wyjazd biznesowy. Wrócą w październiku. No to fajne wakacyjki się szykują. No, bar- bardzo dobrze. E? Przecież rozmawiałem z tatą przedwczoraj. Nic mi od... Dobra, zapomniał o tobie. Kto by o tobie pamiętał, główny bohaterze? Sięgnąłem po... Wysłali cię gdzieś nie wiadomo gdzie, żeby się ciebie pozbyć, a jak wracasz, no to wiadomo co zrobią. Odjadą. Czegoś ty się spodziewał? Sięgnąłem po telefon i wybrałem jego numer. I nie odbierał. O, odebrał, dobra. Co tam, Ryuto? Gdzie jesteś? Teraz w Polsce, taki kraj w Europie. Dlaczego pytasz? Dlaczego pytasz? Właśnie przyjechałem do domu. Naszego domu. E? Dlaczego nic mi nie powiedziałeś? Chciałem zrobić ci niespodziankę. Cóż, um, to jest niespodziewane. <laughs> Chyba ci się udało mnie zaskoczyć. Dlaczego nic mi nie mówiłeś? No, myślałem, że to nic ważnego. Znaczy się, możemy ze sobą rozmawiać bez problemów, tak? Ech. Ciesz się, ciesz się, kolego. No, skoro już tu jesteś, zostań trochę. To przecież też twój dom. Muszę kończyć, trzymajcie się. No, elówka. Typowy scenariusz anime, co? Rodzice jakoś znikają na potrzeby historii. Chyba zostanę tu chwilę, skoro już jestem. Gdzie nasz pokój? Mój pokój. Mamy wspólny pokój. Jak tam chcesz, tylko nie spodziewaj się, że się tobą zajmę. Ej, Akari. No. Czy to nie jest moja stara bluza?
Um, istnieje taka możliwość. Dobra, będę w pokoju, gdybyś mnie potrzebował. Mamy wspólny? Jak zwykle, nie wchodź... A, dobra, nie mamy wspólnego, chyba że ci powiem. No dobrze, dobrze, fajne przywitanie, po prostu cudowne przywitanie. Co ja teraz mam zrobić? Mój pokój się nie zmienił. Wszystko było tam, gdzie to zostawiłem. Okej. dwa tysiące dziesiąty? Przeglądałem zawartość mojej walizki. Chyba zapomniałem kilku rzeczy. Jak na przykład... Hej, Akari! Hmm? Zapomniałem szczoteczki do zębów. O, biedny Ryuto. Nie bądź taka chamska. Chciałabyś się przejść ze mną do sklepu? Nie, ale dam ci listę. Dlaczego jesteś taka wredna? Koleżanko, ja ci nic nie zrobiłem. Kończy nam się jedzenie i inne rzeczy. A, przyjechałem i mam robić zakupy, tak? Super, super, po prostu cudownie się ta historia zaczyna. Trzymaj, dzięki. Nie wiem, czy dam radę to wszystko przynieść sam. Koleżanko, chodź ze mną. Cóż, idź na dwa... Ale ty jesteś mędą! Poza tym miałeś niedawno swoje osiemnaste urodziny. Chciałem ci coś dać. Um, mogę ci napisać, co bym chciała. Odkąd pamiętam, nie jest chętna na wychodzenie gdziekolwiek. E, no, chyba, nie wiem. Dobra, idź ze mną, przyjechałem. Powinnaś się trochę cieszyć, masz moją bluzę. No, no chodź mi pomóż. E, proszę. E, kupimy co tylko byś chciała. Hm? Podeszła bliżej zaciekawiona. A co takiego? Cokolwiek zechcesz. O, oczy jej się... Serio? Nie żartujesz? Serio, serio. Będę tego żałować, ale serio, serio. No dobra, to pójdę. Okej, no to idziemy, cudownie. O nie, centrum handlowe. Nie mogłeś wybrać jakiegoś sklepiku osiedlowego? Tutaj masz mnóstwo sklepów, drogich sklepów. Galeria handlowa nie była zbyt zatłoczona. Hmm, to chyba by było wszystko, więc co byś chciała na swoje urodziny? Ehm, no wiesz, jest pewna gra, która została niedawno wydana. A, gra pewnie... O, dobra, gra to jest dobry wybór. Luna wydała niedawno nowy album. Chciałabym go. Okej, idź, poczekam tu na ciebie. Dobra, to nie było takie złe. Myślałem, że będziesz chciała jakieś ciuszki za miliony. Ale było dobrze. Czekałem na moją siostrę, gdy zauważyłem kogoś. I ten ktoś chyba też mnie zauważył i zaczął iść w moim kierunku. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Udawałem, że jej nie zauważyłem i ją zignorowałem. Okej, przeszła koło mnie i się zatrzymała. Nawet nie powiesz cześć? A kim ty jesteś? Dzień dobry. Hej. W sensie, cofnęła się o kilka kroków. To Reina. Okej, moja em, była dziewczyna. O nie, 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 nie. Mój drogi bohaterze, nie licz na ponowne cimcirimci z nią. To długa historia. Jeśli długa historia, to na pewno nie skończyła się dobrze. Kiedyś chodziliśmy ze sobą w szkole średniej, ale mnie rzuciła. O to tym bardziej. Poszł won. Do dzisiaj nie wiem dlaczego. No i się już nie dowiesz. E, dobra, spojrzałem w inną stronę. E, czy wciąż mnie nienawidzisz? Dobra, odejdź, odejdź, odejdź. To nie do końca tak.
Więc dlaczego mnie zignorowałeś? Teraz do mnie podchodzisz, tak? Tak długo cię nie widziałam. Ja ciebie też. No, jesteś może na randce? Oczywiście, to normalne, by kupować papier toaletowy na randkach, a mogłeś powiedzieć, że tak. No, nie mogę normalnie z nią rozmawiać. Nagle się pojawia i zagaduje, jakby nic się między nami nie wydarzyło. Muszę już iść. No, a ja... Co chcesz? No, kto to był? A! Cześć, ko- siostrzyczko, wystraszyłaś mnie. Czy to nie była twoja była? Yy, jakiej tam... Rej? Mm, tak, czy inaczej, jaką grę wybrałaś? Mój starszy brat nie może być tak fajny. What? Co, co, no co? Jest w modzie, wszyscy to lubią. Dzieciaki i ich gry dzisiaj. Dobrze, że jakiś pakiet do Fortnite'a nie kupiła, już się ciesz. Byłem w drodze do domu, gdy zobaczyłem znajomą sylwetkę. A ty kim jesteś, koleżanko? Ale to nie było możliwe. Wygl- Boże, ile was jest! Ja się już pogubiłem! Wygląda jak May, moja koleżanka ze... Ile ty miałeś tych koleżanek? Poza tym ze sobą tutaj nosiła okulary. May, którą znam? Nie. Podejdź do niej. Ej, czy ja trafiłem do jakiejś aplikacji randkowej, że mogę sobie podchodzić albo nie podchodzić? Tak, nie? Wiesz co? Nie, idź do domu. Tam mi się średnio też podoba. Czemu May byłaby w tym mieście? To nie ma żadnego sensu. Nie podobasz mi się. Zdecydowałem się zignorować dziewczynę na ulicy i poszedłem do domu. No, cześć. O, cześć siostrzyczko. Wielkie dzięki, ale myślałem, że chciałabyś czegoś lepszego. A, te zupki są najlepsze! Tak, tak. Śmiało, zrób sobie jedną. Okej. Nie możesz żyć na gotowym jedzeniu i grach. Dobrze sobie radzę. Myślałaś o swojej przyszłości? Eee, nie. Nasi rodzice są bogaci, o czym tu myśleć? Bardzo złe podejście, koleżanko. Zwyczajnie myślałaś o pójściu na studia albo o znalezieniu pracy? Spójrz na mnie, pracuję nad jakimiś stronami, mam swoje pieniądze. Nie, życie jako net jest bardzo fajne. Okej, jeśli czegoś mi potrzeba, tylko proszę mamę. Jest beznadziejna. No, to jakie masz teraz plany? No nie wiem, lenienie się? Nie, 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 robimy coś wspólnie. Skoro już tu jesteś, nie muszę nawet chodzić na zakup. Bardzo złe podejście! Spodziewasz się, że się tobą zajmę? Nie zaopiekujesz się swoją młodszą siostrą, bracie? Och, teraz jesteś miła, kiedy możesz coś zyskać? No tak, każdy tak robi. Nie róbcie tak, aż mnie nosek zaswędział. Mogę odmówić? Nie, bądź dla mnie dobrym przykładem. Mam nadzieję, że pewnego dnia zmienisz swoje życie. Okej. Wolałabym nie. Swoją drogą, co mamy na obiad? A, to, to teraz nasz kolega powiedział, dobra, czyli swoją drogą, co mamy na obiad? E, mówiłam, żebyś wziął sobie zupkę. A, mamy zupkę na obiad!
To fajnie. Najlepsze przywitanie na świecie. E, e, co mi tam? Możesz nawet dwie. Czekaj. Ale zostaw dla mnie pikantną. Chcesz powiedzieć, że nie mamy nic do jedzenia? No powiedziałam! Makaron instant! Nie, właśnie byliśmy na zakupach, ale jakoś zapomniałaś, że nie mamy jedzenia? Nie zapomniałam, po prostu nie lubię gotować. Nie mów mi, że jadłaś tylko to, odkąd rodzice wyjechali. Nie, wyczyściłam lodówkę wczoraj. E? Pójdę jutro rano do sklepu. Ej, um, chciałbyś obejrzeć ze mną? Tak, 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 tak. Takiego superbohatera. No oczywiście, że tak, obojętnie o czym. Niedługo się zacznie. Eee, obejrzyj film. Jasne, czemu nie? Więc to teraz robisz? Grasz w gry, oglądasz filmy i jesz śmiecowe, śmieciowe jedzenie? Może mogę to zmienić tego lata? Okej. Następnego dnia. Ziew. Aaaa. Spojrzałem na zegarek. Czekaj, czekaj, bo zachciało mi się ziewnąć. Już nie. Spojrzałem na zegarek w moim telefonie. Dochodziła ósma rano. E, no to tak dosyć okej wstałeś. Wziąłem szybki prysznic. E, nie mamy nic na śniadanie. No dobra, no to czas pójść do tego sklepu. Zapytałem, zapytam Akari, czy chciałaby pójść ze mną do spożywczego. A może jeszcze śpi. Nieważne, wejdź tam. Zdecydowanie. Zapukaj, nie pukaj, nie pukaj, nie pukaj, właśnie po prostu. Zostawię jej notatkę. A nie, ja myślałem, że ty wejdziesz po prostu do jej pokoju. Zostawię jej notatkę w kuchni, tak na wszelki wypadek. Nie, ej, to mogę przewinąć? Czekaj, czekaj, czekaj. Albo cofnąć. Daj mi cofnąć. E, powrót? Nie, wyjdź. Dobra, dupa. Całkowita dupa, na wszelki wypadek. A, nawet nie mogę zapisywać. Dzięki. Dzięki, gro. Wygląda na to, że jestem zdany na siebie, jeśli chcę jeść coś poza gotowym makaronem. No dobra. Sklep spożywczy był kilka ulic od naszego domu. Wyglądał tak, jak go zapamiętałem, z tą różnicą, że szyld się zmienił. Wnętrze również zostało zmienione. Czułem się nieco zagubiony. Cześć, koleżanko. Czy my się... Czy ja z nią już nie rozmawiałem wcześniej? Dzień dobry, mogę pomóc? O, tak, szukam... Chwileczkę. To ta dziewczyna z pociągu. Którego? A, tak, której pomogłem. Tak, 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 tak. Ją pamiętam. Zapytaj o produkty, powitaj ją. Nie, no dobra, ją powitamy. Ona wygląda nawet sympatycznie. Wygląda na to, że znalazłaś drogę. Hmm? A, nie pamiętasz mnie teraz. A, to ty pomogłeś mi, gdy tu przyjechałem. No, to, to... Świetną masz pamięć. Często robisz tutaj zakupy? Chyba będę przez jakiś czas. Będę tu pracować do końca wakacji. To moje praktyki studenckie. E, kontynuuj zakupy, przedstaw się. Dobra, przedstawmy się na wstępie. Jestem Ryuto, miło mi poznać. O, możesz mi mówić Yuka. W niektóre dni jestem tutaj e, rozkładając towar. E, czasami mogę być na kasie. E, daj mi znać, jeśli mogę jakoś pomóc. Dzięki. Dzięki, Jeluwa. Życzę miłego dnia i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Spoczko. E, e, czy kupiłeś zakupy? Zrobiłeś to?
Masz wszystko? Kolego? Co to za dziwna animacja? Ciekawe, czy Akari już wstała. Nie daliście mi wyboru, chciałem wybrać co do jedzenia wziąć. Wszedłem do kuchni. Okej, wygląda na to, że mamy jedzenia na kilka dni. Zdecydowałem się na proste śniadanie. Nie bardzo mnie obchodzi, co ja jem, tak samo jak Akari. Niedługo usłyszałem kroki za sobą. Co ty masz na sobie? Dzień dobry, Akari. Dobry. Śniadanie prawie gotowe. Dzięki. Nie ubierasz się najpierw? Um, kogo to obchodzi? Proszę. Położyłem przed nią talerz. Co dzisiaj będziesz robić? Um, to co zwykle. Nic. A ty? Um, Shiori mówiła mi wczoraj, że chciałaby się spotkać z Shiori, która to była? A, a nie, nie, przyjaciółka z dzieciństwa, tamta paskudna. Nie, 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 nie. Um, nic, nic, nic nie robię. Um, nie, nie mam w zasadzie planów, więc tu zostajesz? Chyba tak. Nie miałem ochoty wychodzić gdziekolwiek. Postanowiłem trochę popracować. Zobaczymy, czy są jakieś oferty dla web deweloperów. Nie no, nie praca, kolega. Wakacje tutaj, cimci rimci, do domku bieraj. E, koleżanki. Wysłałem kilka zgłoszeń, teraz tylko muszę czekać. No dobra. Ech, postanowiłem poprzeglądać internet, oglądając memy. I tak ci zleciał pewnie cały dzień. No oczywiście, że tak. Po wysłaniu kilkunastu ofert wykonania strony nie musiałem długo czekać. Ktoś wybrał mnie do prostego zadania. Pracowałem nad tym cały dzień. Chyba już czas na obiad. E, przygotuj obiad dla Kari, siebie przygotuj... Nie no, dla Kari też. Chyba też jest głodna. No, bo raczej. Poszedłem sprawdzić. Okej, e, zapukałem do drzwi Akari. Akari, dzień dobry. Potrzebujesz czegoś? Co chciałabyś na obiad? Cokolwiek zrobisz. Może jakaś ryba? Więc co dzisiaj robiłaś? Nic. Co oznacza... <laughs> Memy, gry, filmy. Tego typu rzeczy. Ech, rozumiem. A ty z, też zostałeś w domu, prawda? Pracowałem trochę dla klienta. A czym się dokładnie zajmujesz? Głównie programuję. O, jak się zbliżyła. Gry? Nieczęsto, ale zdarzyło mi się raz lub dwa. Jeśli chcesz zacząć robić gry, daj znać. Mam pomysł na idealną. Zakładam, że jesteś kimś w rodzaju eksperta. Tak jakby... Hmm. Niezręczna cisza. Wiesz, nie jesteś wcale złym kucharzem. Dzięki. Fajnie, że zostałeś, inaczej jadłabym kolejną paczkę nudli. Nodli, nodli, nie nudli, nodli, nodli. Nie chciałabyś sobie czegoś przygotować? Jestem na to zbyt leniwa. A może nauczyć cię prostych przepisów któregoś dnia? Mm. I co, będziesz jeść cały czas coś takiego? Ech, nie miałem ochoty wstawać dzisiaj wcześnie. Chciałem wejść do łazienki. Gdy... Ej, Ryuto, śniadanie jest, go, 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 go! Zarumieniła się i zakryła twarz dłońmi. Chociaż patrzyła przez palce.
O, podążyłem na dół za jej wzrokiem. Dopiero wstałem, więc było naturalne, że... No, wiadomo. A! Pobiegła do swojego po... Nie denerwuj się! To normalne. Przestań wibrować w telefonie. Ehm, czekaj, aż, aż go wyrzucę. Coś ważnego? Nic ważnego. Jakieś powiadomienie, a w dupie z tym. Akari patrzyła na mnie. Em, nie wiedziałam, że masz takiego... Co? Takiego... Um, takiego wi... What? Stop this! Panie misiu, zatrzymaj to! Zatrzymaj! Ale byłem w piżamie, nie nago. E, ale wyraźnie widziałam, widziałam kształt! O, daj spokój, no nie unoś się, nie denerwuj, kąpaliśmy się razem, gdy byliśmy mali. Co to za dziwny wzrok i cisza? Gościu, poznaliśmy się jakieś pięć, nie, sześć lat temu. Trzymaj swoje fantazje z daleka ode mnie, dobra? Okej, wychodzisz gdzieś dzisiaj? Nie, nie wydaje mi się. Chyba zrobię to, co ty. Hm? Nic. Może obejrzę jakiś film czy coś? Brzmi dobrze. Okej, będziemy razem? Hmm, co robić? Mogę się nieco zrelaksować albo może popracować. Chyba mógłbym w końcu zaktualizować moje portfolio, by mieć lepsze oferty. Obejrzyj jakiś film, zagraj w coś, zaktualizuj portfolio. E, I tutaj, moi drodzy, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Co się wydarzy w kolejnym? E, myślę, że obejrzę film albo zagram w coś. Będę dalej cisnąć tutaj do naszej e, Akari. Myślę, że Akari jest najlepszym wyborem. Napiszcie też w komentarzach, którą z dotychczas przedstawionych bohaterek wy byście wybrali. Nie zapomnijcie również zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem trzymajcie się i hejos!